Siemano, witajcie, z tej strony Sergiusz i gram z Cyprianem.
Halo?
No, przywitaj się.
Siema.
No, a więc zostawcie łapkę w górę i suba, wbijajcie na mojego Facebooka, komiksy Szarcera, na mój kanał Szarcera, na mój kanał Torta Serra i na mój kanał Sztuki Walki Sera. A teraz lecimy z odcineczkiem. Opowiedzieć ci żart o Jasiu, dwa żarty o Jasiu, które na każdym odcinku dzisiaj mówię.
No.
I w końcu pewnie zrozumiesz ten żart, bo po raz pięćdziesiąty ci go powiem. Pani, o, e, pani w szkole mówiła, narysujcie swoich rodziców. Po chwili podchodzi do Jasia. Jasiu, czemu twój tata ma niebieskie włosy? Jasiu, bo nie mogłem znaleźć łysej kredki.
Nie, dopiero teraz kapnę, bo to u mnie były w ogóle wtedy nie słyszałem. Dobra, y, gdzie lecimy? Dawaj na lepki.
Okej.
No okej.
Ło, chłopie.
Okay. Chłopie.
Echo, echo, echo.
Echo, echo, echo.
Trzeba trochę zaczekać.
Chyba trochę zaczekam.
Bo ty zazwyczaj nie masz echa.
Bo ty zazwyczaj nie masz echa.
Halo, mam echo?
O, już nie. Już leciutkie nie. W ogóle teraz nie masz. A nie, leciutkie. Dobra.
Hello?
No halu, halu. E, dobra.
Nie, co my.
A jakby...
Mam gadżetku, gadżetówkę.
Masz już swój pierwszy odcinek na kanale?
Masz już swój pierwszy odcinek na kanale?
Czy nie, za ileś dni będzie na stówę? Tylko wam tyle powiem.
E, no,
E,
Legendarna
niepokoi
no,
rakietnica.
mnie twoje echo,
niepokoi mnie twoje echo.
które masz strasznie ogromne.
Nie, nie mam chłopa, mam chłopa, ginę, mam lagi. Nie, tutaj nie mam.
A Cyprian, a wiesz co?
Dobra, leży. O nie, kolejny.
Tak na serio to moim, e, tak na serio to moim ulubionym kolegą z Fortnite'a nie jesteś ty, tylko Kajtinox.
Help me. Mm.
Więc, ja, e, więc jak myślałeś, że jesteś na top jeden, to nie. Jesteś na top osiem. I w dodatku jakby tak na serio nie powinnaś być w teamu Sera. Zmieniam ci pseudonim.
A czemu, dlaczego?
Bo czasami się dziwnie zachowujesz i mnie wywalasz bez powodu i tak dalej.
Oberwam stół. No bo czasami mnie wkurzasz, dlatego.
Więc no. Więc Cyprian jest w teamie, dziękuję bardzo. W dodatku W sumie dednę se. A tak, no, no nie, no tak szczerze to w ogóle nie, nie wiem, czy z tobą grać. Bo czasami jesteś taki na serio taki wkurzający.
A ty mocniej mnie wkurzasz.
A, ale taki wkurzający, wkurzający taki na serio.
No to też, no i?
No ale tak szczerze, to jesteś jednym z moich najbardziej wkurzających kolegów. I, i pora to ogłosić na YouTubie.
A to mój też.
Nie, tak na serio, widzowie. To jest cała prawda o Cyprianie.
Ta prawda o tobie, że tylko jak dopiero co zaczynam rundę z kolegami, to ciągle mówisz, żebym wyszedł.
Cyprian, co dzisiaj jest? Co dzisiaj jest?
Ma plus.
No właśnie, więc Prima Aprilis, żart to był X D.
Jakbyś nie wiedział, no to ja wiedziałem, że to powiesz.
Dobra, mam marzenia. Eee, zostawcie łapkę w górę i suba, wbijajcie na mojego Facebooka, komiksy Siacera, na mój kanał Siacera, na mój kanał Terra Serra i na mój kanał Sztuki Walki Sera e, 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 i coś tam X D nie pykło, żartuję.
Fajne chyba.
Dawaj następną gierę. Albo nie, bo ty nie zdążysz, bo masz pięć minut o dwudziestej trzeciej, a jest dwudziesta trzecia pięć, więc idealnie. A więc pożegnaj się z widzami.
Nie.
Niestety nie udało nam się go strollować, ale w następnym roku wierzcie, że nam się uda. I, i w ogóle jeszcze go strolujemy, więc narka widzowie.